Martwych zębów nie należy leczyć. Oczywiście jest to mit. Martwe zęby trzeba koniecznie leczyć, ponieważ mogą być one przyczyną bolesnych i niebezpiecznych dla zdrowia komplikacji. Do obumarcia miazgi dochodzi najczęściej na skutek zaawansowanego procesu próchnicowego bądź też urazu zęba. Martwa miazga w dość szybkim czasie powoduje powstawanie stanu zapalnego w okolicy okołokorzeniowej. Stan zapalny szybko rozprzestrzenia się do sąsiednich struktur anatomicznych. Jest to szczególnie niebezpieczne ze względu na bliskie sąsiedztwo jamy ustnej z mózgiem oraz z drogami oddechowymi. Ponadto bakterie bytujące w okolicy korzenia zęba mają szczególne powinowactwo do stawów, jak i również do mięśnia sercowego, mogąc powodować ich stan zapalny. Doktor Monika Biniek, Biniek Clinic w Łodzi. Jesteśmy kliniką bez bólu.